Czy masz w domu wodorowęglan sodu? W takim razie wiedz jedno, może to być najpotężniejsza i najtańsza broń przeciwko problemom, które wpływają na zdrowie osób powyżej sześćdziesiątego roku życia. Zgaga, bóle stawów, infekcje dróg moczowych, owrzodzenia jamy ustnej, chroniczne zmęczenie – wszystko to może zacząć się zmieniać dzięki odpowiedniej dawce łyżeczki. I ma mało znane zastosowanie, które robi wrażenie na lekarzach, szczególnie w przypadku problemów z nerkami, a nawet regeneracji mięśni. Zostań ze mną do końca, ponieważ odkryjesz, jak bezpiecznie stosować wodorowęglan i odmienić swoje codzienne życie za pomocą tego zapomnianego przez większość środka. Rozdział pierwszy. Zbiór węglanów może złagodzić palenie i ochronić żołądek. Ile razy czułeś to nieznośne pieczenie po posiłku, dyskomfort, który unosi się w klatce piersiowej, jakby palił od środka i wydaje się nie mieć końca, zwłaszcza w nocy, kiedy wszystko, co chcesz zrobić, to odpocząć. Dla wielu starszych osób ten dyskomfort ma swoją nazwę – zgaga, refluks, złe trawienie. Niewiele osób wie, że istnieje tani, prosty środek, zapomniany w szafce kuchennej, który może pomóc skutecznie, szybko i bez skutków ubocznych konwencjonalnych leków. Mowa o sodzie oczyszczonej nieszkodliwym białym proszku, który rozcieńczony w wodzie i przyjmowany we właściwy sposób działa jak silny neutralizator kwasów żołądkowych. Sekret tkwi w tym, że wodorowęglan jest substancją alkaliczną, T N o wysokim pH, zdolną do równoważenia nadmiernej kwasowości, która powoduje pieczenie w żołądku i przełyku. Wiele leków sprzedawanych w aptekach przeciwko zgadze wykorzystuje wodorowęglan jako składnik aktywny. Ale różnica polega na tym, że płacisz dużo za coś, co już masz w domu i co kosztuje mniej niż dolara. W przypadku sporadycznych przypadków zgagi eksperci zalecają pół łyżeczki wodorowęglanu w dużej szklance wody, spożywanej powoli około godziny po posiłku. Ten nawyk może zmienić rutynę tych, którzy cierpią z powodu ciągłego dyskomfortu żołądkowego, a nie tylko złagodzić objawy, może nawet zapobiec postępowi poważniejszych schorzeń, takich jak wrzody i zapalenie żołądka. Należy jednak zachować ostrożność, stosowanie powinno być umiarkowane i zawsze rozpuszczane w wodzie, nigdy przyjmowane bezpośrednio. A jeśli masz wysokie ciśnienie krwi, zatrzymanie płynów lub stosujesz leki moczopędne, porozmawiaj z lekarzem przed jego częstym stosowaniem. Mimo to dla większości zdrowych osób starszych to domowe rozwiązanie może przynieść natychmiastową ulgę i spokojny sen wolny od pieczenia gazów i kwaśnego odbijania, które odbierają przewagę tym, którzy mają już tak wiele do czynienia przez lata.
Rozdział drugi. Bicarbonate in the oral routine, a powerful secret against weak teeth and mouth sores. Co zrobić? Gdy jama ustna zaczyna wykazywać oznaki osłabienia, gdy zęby stają się wrażliwe, oddech przeszkadza nawet podczas szczotkowania, a małe owrzodzenia zaczynają pojawiać się często. Tego typu sytuacja staje się bardziej powszechna po sześćdziesiątym roku życia, głównie dlatego, że organizmowi trudniej jest kontrolować kwasowość i florę bakteryjną w jamie ustnej. Jednak wiele starszych osób nie zdaje sobie sprawy z tego, że soda oczyszczona może być doskonałym sprzymierzeńcem w utrzymaniu zdrowia jamy ustnej, a nawet zapobieganiu poważnym powikłaniom, które wpływają nie tylko na zęby, ale także na dietę i poczucie własnej wartości. Dzieje się tak, ponieważ wodorowęglan ma naturalne właściwości przeciwbakteryjne i przeciwgrzybicze, a także jest wysoce skutecznym regulatorem P H, zdolnym do tworzenia mniej korzystnego środowiska dla rozwoju bakterii, które powodują ubytki płytkę nazębną, a nawet owrzodzenia takie jak owrzodzenia rakowe. Prosty roztwór wykonany z ćwierć łyżeczki wodorowęglanu i szczypty soli rozcieńczonej w szklance ciepłej wody może być stosowany jako płyn do płukania jamy ustnej po posiłkach, pomagając nie tylko wyeliminować bakterie, ale także zneutralizować kwasy, które niszczą szkliwo zębów. Przepis ten był nawet stosowany przez pacjentów chorych na raka, którzy zmagają się z owrzodzeniami jamy ustnej spowodowanymi agresywnymi metodami leczenia, takimi jak chemioterapia, właśnie dlatego, że jest to delikatna, naturalna i skuteczna metoda. A jeśli już cierpisz na bolesne owrzodzenia, możesz nałożyć pastę wykonaną z wodorowęglanu i wody bezpośrednio na ranę, co niemal natychmiast łagodzi ból i przyspiesza proces gojenia. Dla osób noszących protezy zębowe wodorowęglan może być również doskonałym sprzymierzeńcem w czyszczeniu, eliminowaniu nieprzyjemnych zapachów i zapobieganiu grzybom powodującym infekcje błony śluzowej. W czasach, gdy wszystko staje się bardziej wrażliwe, w tym jama ustna, posiadanie bezpiecznego, prostego i niedrogiego rozwiązania chroniącego zęby, łagodzącego ból i utrzymującego świeży oddech jest jak ponowne odkrycie zapomnianej pielęgnacji. To coś więcej niż tylko porada zdrowotna, to przywrócenie komfortu, godności i bezpieczeństwa tym, którzy muszą czuć się dobrze, aby nadal się uśmiechać, jeść i żyć z przyjemnością. Czy wypróbowałeś wodorowęglan w swojej rutynie jamy ustnej? Jakie były twoje doświadczenia? Daj nam znać w komentarzach, czy ta wskazówka wpłynęła na twój komfort i zdrowie jamy ustnej. A jeśli znasz kogoś, kto cierpi na podobne problemy, przekaż te rekomendacje dalej. Razem możemy zachować zdrowy uśmiech i prowadzić lepsze życie. Rozdział trzeci. Bicarbonate in the Joints, a Silent Relief for Pain Sufferers.
Czy czujesz, że twoje stawy są sztywniejsze, że kolana często pękają lub że ból w ramionach uniemożliwia ci podnoszenie rąk jak dawniej? Wraz z upływem lat stany zapalne w organizmie dają o sobie znać, a wiele starszych osób żyje z bólem, który nie jest widoczny w badaniach, ale ogranicza ich ruchy, nastrój, a nawet humor. W ostatnich latach nauka wykazała, że wodorowęglan sodu, oprócz łagodzenia kwasowości żołądka, może bezpośrednio zmniejszać stan zapalny w organizmie. Badanie opublikowane przez naukowców z Augusta Medical Institute w Stanach Zjednoczonych wykazało, że kontrolowane spożycie roztworu zawierającego wodorowęglan było w stanie wpłynąć na zachowanie układu odpornościowego, zmniejszając sygnały zapalne w stawach. Oznacza to, że ten prosty biały proszek może pomóc zmniejszyć ból i obrzęk związany z zapaleniem stawów, artrozą i innymi schorzeniami powszechnymi w starszym wieku. Przyjmowanie pół łyżeczki wodorowęglanu rozpuszczonego w szklance wody raz dziennie po posiłku może być naturalnym sposobem na złagodzenie bólu bez uciekania się do ciągłego stosowania leków przeciwzapalnych, które zużywają żołądek i przeciążają wątrobę. W tym miejscu należy jednak ostrzec, takie stosowanie powinno odbywać się pod nadzorem lekarza, zwłaszcza jeśli masz nadciśnienie lub problemy z sercem, ponieważ wodorowęglan zawiera sód i może zakłócać równowagę organizmu. Mimo to odkrycie to daje nadzieję tym, którzy żyją ograniczeni bólem i stopniowo tracą swoją autonomię. Wyobraź sobie, że możesz więcej chodzić, wchodzić po schodach z mniejszym trudem, a nawet lepiej spać bez dyskomfortu stawów. To coś więcej niż fizyczna ulga. To odzyskanie przyjemności z poruszania się, wykonywania własnych obowiązków, poczucia, że znów jesteś właścicielem swojego ciała. Rozdział czwarty. Ochrona nerek i kontrola kwasów krwionośnych. Niewidoczna osłona przed węglanami naturalne. Starzenie się sprawia, że nerki pracują ciężej, zwłaszcza gdy w organizmie gromadzi się nadmiar kwasów. Cichy problem, który dotyka tysiące starszych osób i jest związany nie tylko ze współczesną dietą bogatą w mięso i przetworzoną żywność, ale także z obniżoną funkcją nerek w miarę upływu czasu. Kiedy nerki nie są już w stanie skutecznie eliminować nadmiaru kwasów, organizm zaczyna cierpieć skrajne zmęczenie, trudności z koncentracją, nawracające nudności i postępująca utrata witalności. Właśnie dlatego badanie przeprowadzone przez naukowców z Amerykańskiego Towarzystwa Nefrologicznego przyciągnęło tak wiele uwagi, gdy wykazało, że pacjenci z przewlekłą chorobą nerek, którzy zaczęli regularnie przyjmować wodorowęglan, byli w stanie spowolnić postęp choroby, nawet o trzydzieści sześć procent.
Przyjmowany w ukierunkowany i kontrolowany sposób, wodorowęglan działa jak bufor chemiczny w organizmie, pomagając zrównoważyć pH krwi i odciążając nerki, które nie są już w stanie robić tego samodzielnie. Ta profilaktyka może mieć ogromny wpływ na jakość życia, szczególnie w przypadku osób, które już wykazują oznaki upośledzonej funkcji nerek, takie jak wysokie ciśnienie krwi wzdęcia, ciemny mocz lub nadmierna piana podczas oddawania moczu. Istotne jest jednak, aby każde użycie wodorowęglanu w tym celu było monitorowane przez pracownika służby zdrowia, ponieważ zbyt duża ilość może spowodować poważne zaburzenia równowagi. Ważne jest, aby zdać sobie sprawę, że ten prosty, tani i naturalny związek może być potężnym narzędziem do ochrony jednego z najważniejszych narządów naszego ciała. Dla tych, którzy już czują się niewytłumaczalnie zmęczeni, nieustannie przechodzą badania bez odpowiedzi lub obawiają się ciągłego stosowania agresywnych leków, może to być szansa na nadanie nerkom nowego życia, chroniąc swoje zdrowie w lżejszy i bardziej świadomy sposób, dzięki rozwiązaniu, które pochodzi z natury i szanuje rytm organizmu. Ponieważ dbanie o nerki oznacza dbanie o swoją energię, jasność umysłu i niezależność przez wiele kolejnych lat. Czy wiesz już, że wodorowęglan może być istotną pomocą dla zdrowia nerek? Jeśli ty lub ktoś, kogo znasz, boryka się z nadkwasotą lub problemami z funkcjonowaniem nerek, podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach. I pamiętaj zawsze, skonsultuj się z lekarzem przed rozpoczęciem jakiegokolwiek leczenia. Uczmy się razem i dbajmy o nasze zdrowie w naturalny i skuteczny sposób. Rozdział piąty. Jak bikarbonian pomaga zwalczać infekcje układu moczowego w trzecim wieku. Jeśli kiedykolwiek miałeś infekcję układu moczowego, wiesz, jak niewygodne, bolesne, a nawet niebezpieczne może to być, zwłaszcza po sześćdziesiątce, kiedy organizm jest bardziej wrażliwy, a odpowiedź immunologiczna jest wolniejsza. Uczucie pieczenia podczas oddawania moczu, ciągła potrzeba pójścia do toalety i poczucie, że coś jest nie tak, to oznaki, których nie można ignorować. Niewiele osób zdaje sobie sprawę z tego, że soda oczyszczona może pomóc złagodzić te objawy w prosty i skuteczny sposób, jeśli jest mądrze stosowana. Wynika to z faktu, że jest to substancja alkaliczna, T O T, jest w stanie zneutralizować kwasowość moczu, tworząc mniej korzystne środowisko dla namnażania się bakterii powodujących infekcje takich jak Escherichia coli. Badanie opublikowane w dwa tysiące siedemnastym roku wykazało, że kobiety z nawracającymi infekcjami wykazały znaczną poprawę po kilku tygodniach przyjmowania roztworu zawierającego wodorowęglan, który sprawił, że mocz stał się bardziej zasadowy i zmniejszył miejscowy stan zapalny.
Należy to robić pod nadzorem lekarza, ale w wielu przypadkach może to uzupełnić leczenie antybiotykami, a nawet zapobiec pogorszeniu się infekcji. Przygotowanie jest proste. Rozcieńczyć pół łyżeczki wodorowęglanu w szklance wody raz dziennie, przez maksymalnie cztery dni, pod warunkiem, że nie ma przeciwwskazań medycznych. Może to zapewnić niemal natychmiastową ulgę w bólu i pieczeniu, a także zapobiec poważniejszym powikłaniom takim jak infekcje nerek. Dla wielu starszych kobiet mieszkających samotnie, o ograniczonej mobilności lub zależnych od opiekunów możliwość działania w sposób zapobiegawczy i naturalny jest zyskiem autonomii. Oznacza to możliwość dbania o własne ciało z godnością, bez konieczności polegania wyłącznie na ciężkich lekach lub długim oczekiwaniu na pomoc medyczną. Co więcej, to odzyskanie zaufania do własnego ciała, poczucie czystości, lekkości i wolności od dyskomfortu, który wpływa na dzień i zakłóca sen. Takie małe zmiany mogą mieć ogromny wpływ na samopoczucie kogoś, kto już tak wiele w życiu przeszedł. Rozdział szósty. Zaskakujący wpływ bikarbonianu na mięśnie i rekonwalescencję po ćwiczeniach. Czy odczuwasz ból mięśni po zwykłym spacerze lub po dłuższym staniu? A może czujesz, że bez względu na to, jak bardzo się starasz, nie możesz przywrócić swojego ciała do poprzedniego stanu po aktywności fizycznej? Jest to bardziej powszechne niż się wydaje, ponieważ starzenie się zmniejsza zdolność organizmu do radzenia sobie z gromadzeniem się kwasu mlekowego w mięśniach, który jest odpowiedzialny za uczucie pieczenia, zmęczenia i sztywności po wysiłku. I po raz kolejny wodorowęglan sodu wykazuje zaskakujący potencjał, pomaga neutralizować ten kwas, przyspieszając regenerację mięśni i poprawiając wytrzymałość fizyczną. Naukowcy udowodnili już, że wodorowęglan działa jako bufor w organizmie, równoważąc pH krwi i zapobiegając gromadzeniu się kwasu w mięśniach podczas i po aktywności fizycznej. Badanie przeprowadzone na aktywnych osobach starszych wykazało, że przyjmowanie niewielkiej dawki wodorowęglanu przed ćwiczeniami zwiększyło wytrzymałość, zmniejszyło zmęczenie i ułatwiło regenerację mięśni nawet o trzydzieści procent. Co więcej, zwykła kąpiel z wodorowęglanem, dodanie pół filiżanki proszku do ciepłej wody może pomóc rozluźnić mięśnie, złagodzić ból nóg i poprawić krążenie, co jest niezbędne dla osób, które już odczuwają ciężkość nóg lub cierpią na nocne skurcze. Ten rodzaj pielęgnacji jest prosty, dostępny i można go wykonać w domu bez wysiłku i bez żadnych kosztów. Wyobraź sobie, że możesz więcej chodzić, wchodzić po schodach z mniejszym bólem lub po prostu spać bez budzenia się przez bolesne skurcze łydek. Oznacza to więcej wolności, więcej autonomii i więcej chęci do życia.
Ciało starzeje się, ale dzięki właściwym wyborom może pozostać aktywne, silne i gotowe towarzyszyć Ci na każdym kroku. Wodorowęglan nie jest cudownym rozwiązaniem, ale może być potężnym sprzymierzeńcem dla tych, którzy chcą odzyskać witalność, którą czas próbował wymazać. To tak jakby zaoferować swojemu ciału ciche wzmocnienie, działające za kulisami, aby pomóc Ci iść naprzód z mniejszym bólem i większą energią. Ponieważ dobre życie nie ma wieku, ale zaczyna się od codziennych wyborów, które szanują Twoje ciało. Jeśli dotarłeś tak daleko, wiesz już, że ten mały słoiczek wodorowęglanu zapomniany w szafce może być czymś więcej niż tylko składnikiem kuchennym. Może złagodzić zgagę, chronić jamę ustną, zmniejszyć ból stawów, pomóc nerkom, a nawet przyspieszyć regenerację mięśni. Ale powiedz mi w komentarzach, o którym z tych zastosowań już wiedziałeś, które z nich wypróbujesz jako pierwsze. Jeśli ten film pomógł Ci w jakikolwiek sposób, polub go, teraz podziel się nim z kimś z rodziny, kto również powinien o tym wiedzieć, i zasubskrybuj kanał. Aktywuj dzwonek, aby nie przegapić kolejnych filmów z praktycznymi i skutecznymi wskazówkami dotyczącymi zdrowia i dobrego samopoczucia. Do zobaczenia następnym razem.